Hej, hej, siemanko, z tej strony M4ttez, witam was w kolejnym odcinku z Anno tysiąc osiemset. I gdzieś ludzie celebrują moje przywództwo, więc jestem bardzo zadowolony, ale gdzie to nie wiem. Generalnie mamy tonę problemów obecnie i w Ditchwater, i na całych naszych wyspach, no prawie na każdych. Ditchwater generalnie przemysł bardzo poszedł do przodu, postawiłem kolejną elektrownię, rozkminiłem już, jak te elektrownie działają. E, tutaj wstrzymałem produkcję na tą naszą, na to nasze pole naftowe, gdyż dwa statki już pływają do Nowego Świata po ropę, więc myślę, że po prostu tory się w-, tutaj korkują za bardzo i te elektrownie nie dostają ropy na czas. Em, dobra, dalej z problemów różnych nie ma węgla, nie ma żelaza, ale już widzę, że powoli się naprawia. No i stali nie ma, stali notorycznie nie ma. To jest? Gdzieś jest znowu epidemia, czy co? Nie no, to, to wybuchło niedawno. No tak, to nie wiem, co tu się totalnie <laughs> wydarzyło. Dobra, nieważne. E, wyczytałem, że nie da się stawiać drutów, tylko muszą być często elektrownie, no bo to wiecie, dziewiętnasty wiek, to jeszcze druty nie są takie, jakie być powinny i tak dalej, i tak dalej, więc mam problem, gdzie tu postawić elektrownię, która za piękna nie jest i nie pasuje nam do naszego centrum. E, ale postanowiłem, że mniej więcej możliwe, że gdzieś tutaj właduję tą elektrownię, przestawię piekarnię i tu akurat odbijemy od tych torów gdzieś w to miejsce. No będzie tak po środku, co ja poradzę. Dodatkowo podpatrzyłem, że bank, który nam się niedługo powinien odblokować, jest całkiem potężny, więc może go gdzieś tutaj ulokuję. Może ratusz przesunę, czy coś w ten deseń. Chociaż nie miałbym zbytnio go, go, gdzie go przesunąć. No ale dobra, to się zobaczy w przyszłości. A tymczasem dzisiaj, e, pójdziemy dalej z kampanią, czyli wezwanie do sądu. Trochę tu przerobiłem, usunąłem te pola, e, no i planuję już dokończyć, jakby zacząć dokończanie, e, rozwoju naszego miasta, więc, e, wiecie, brukowanie ulic i te sprawy. Ale zacznę może od wybudowania wreszcie muzeum. Mamy wystarczająco kasy, mamy duży przychód, nawet się minusem nie przejmuję, jeśli mam być w zupełności szczery. A, jeszcze co miałem wspomnieć, jakąś kawę importuję, co prawda nie za dużo, ale coś tam przypływa od czasu do czasu.
I have a feeling of In Russia.
E, kawy mają wystarczająco, aczkolwiek coś jest z futrami nie tak. Czyżby brakowało futer? No tak, brakuje futer. Mam dwie fabryki futer, ale oni sobie tutaj chyba powinni poradzić. osiem dwa budują tego. Najwyżej sobie potem jeszcze ponaprawiam, pododaję trochę więcej na tamtym, ale na razie to dosyć to jest męczące, więc sobie po prostu
Competitors are now at war.
zostawmy tak jak jest. Dobra, mam nadzieję, że mi jeszcze ropa się nie skończy.
Ceasefire has ended.
A jak się skończy, to tam damy sobie radę akurat w tamtym momencie. Jeszcze sobie zerknę tylko, jak binokle stoją, bo jeśli wejdą powyżej stówy, to ja się nimi nie przejmuję, ale dobra, na razie wszystko jest ok. No i dobrze. Chyba że pora by ten port wreszcie wybudować, żeby coś się tu działo. Co zrobić pierwszego? Czy tu się zająć, czy się zająć portem? Myślę, że na razie możemy portem się zająć, żeby jakoś to wyglądało. Ej, dobra, co tu się stało?
You gained an influence bonus.
Co tam z tym moim magazynem Halko? Co tu się wydarzyło? A, dobra, już się pojawiły rzeczy. Dobra, dalej wybudujmy sobie pirs. E, pytanie, czy mnie będzie na to tak średnio stać. Ale te składy sobie możemy wybudować. No akurat ładnie wyglądają, trochę ruchu wygenerują tutaj, żeby nam e, ludziki sobie chodziły.
Game saved.
Jeszcze dodatkowo mogę dodać e, trochę nadbrzeża tutaj, no bo faktycznie jest tak, no, od razu lepiej. Dobra, już nam się wszystko wczytało. Wszystko ładnie, zaraz ludzie się powinni teoretycznie tu pojawić, więc wszystko będzie jak najbardziej ok. No i dobra, jak tam ropy nie mamy, ale w elektrowniach, to nie jest elektrownia, w elektrowniach wystarczająco jest, jak zaraz będą przepływać dwa statki, to myślę, że jak najbardziej wszystko będzie w porządeczku. E, tymczasem co jeszcze miałem wybudować? Wreszcie mógłbym wybudować to muzeum i zobaczyć, co nam muzeum pozwala robić. No tak, to, to ja tu będę musiał trochę zrobić modyfikacji. Co ja tu mogę? Szerokie wejście, bruk, brama, bruk mozaikowy, most. Co jest?
No to jak to działa w ogóle? Nie no, to jest bez sensu na moje, to tak nie wygląda tu za dobrze, ale myślę, że bruk... No bruk też jest biały i też wygląda kretynicznie na moje, ale no dobra, niech taki będzie. Eee... A, te gabloty mogę tu stawiać. Okej. Dobra, zobaczmy, co tam ta gablota nam pozwoli. Na przykład srebrny hełm, rzadki, atrakcyjność, atrakcyjność, atrakcyjność i atrakcyjny perła zadeitu. Ja...
Sozzled from Friday and Mother's
O, to dobra, to tu, tu już to... Nie, dobra, ten bruk to tu wygląda nawet sensownie. To możemy sobie postawić...
They do grow up fast.
Dopra- naprawdę? Już się ucieszyłem, że tu będzie wreszcie coś ładnie wyglądać, ale tu widzę, że... Dobra, no ja tu postawię tyle bruku, najwyżej się będzie świecić na biało.
Much to be thankful for.
E, czyli już widzę, że tu możemy sobie zrobić to z powodzeniem tak. I dobra. Mm, nie tak, tylko tak. Dobra, no i super. I coś tu teoretycznie się dzieje. Przestrzeń muzealna, artefakty.
They do grow up fast. I have two grown.
Dobra, będę musiał też powysyłać sobie potem wreszcie te ekspedycje całe, śmieszne. Ale że to musi przylegać do budynku, to tak bez sensu, no chyba żebym tych tutaj państwa zrobił wypad. I wtedy jeszcze sobie postawił tu jedną gablotkę.
I want to see the Punch and Judy.
E, dobra.
Wish
Okej, to, to już nawet by wyglądało całkiem sensownie. Srebrny he...
Everything to learn from your remarkable collections.
Nie, weź mi to stąd. Um, I odwrotnie.
And I'm sure all those treasures are very well guarded.
Czy ja to teraz dobrze zrobiłem? No okej. Teraz już jest całkiem w porządku.
The city has grown uglier.
E, Zosię może zajmę kiedyś tam. Kiedyś tam, czy coś, no jak Grown Uglier and Uglier. E, d-, d-, co chciałem powiedzieć, ubieraniem tego wszystkiego w drzewa i tak dalej się możemy zająć kiedy indziej, ale chociaż może wybrukuję tą ulicę. No jak już tu jestem, to niech będzie. Niech coś mają, tak? Nazbieraliśmy tej cegły, to niech się coś dzieje. To tą strefę sobie już możemy wybrukować.
Game saved.
Dobrze, ale tu chciałem mieć w środku przejście, no i super. Zaraz ja to płacę utrzymanie? Nie, to co tu się wydarzyło? Ile ja za to płacę za utrzymanie? sto.
Why should heaven not one day burst azure over us?
Co? Ja naprawdę nie wiem, co tu się wydarzyło w tym momencie, ale no dobra, no nie będę się tym jakoś przejmował, nie? Bardzo, przynajmniej nie powinienem się tym przejmować. No to tutaj jeszcze mogę jakieś domki postawić. Oczywiście też się nie zmieszczą tak, jakbym chciał, ale okej. Czy wszystko mamy? Nie ma ropy. Zaraz nam tutaj wywali prąd. Już chyba nawet wywaliło. Tutaj też nie ma ropy. I tutaj też nie ma ropy. No to niedobrze bardzo. Hmm. Czy ja to mogę sobie rozbudować jeszcze teraz? Mogę to rozbudować, żeby miał jakieś większe zapasy, jak tam to przypłynie. No dobra, tymczasem jeszcze chciałem wybudować fabrykę żarówek, ale nie wiem, jak to mi pójdzie, no bo skąd w ogóle ja tyle pieniędzy nagle na minus dostałem, o co chodzi, że elektryczności nie ma? W sumie całkiem możliwe. Ale dobra, nie żebym się tym jakoś przejmował na ten moment, no zacznę się przejmować, jak będę miał, nie wiem, piętnaście tysięcy na minus. Hmm, tymczasem sobie jeszcze zerknę na te wyspy, jak tam nam pracują ładnie. Tutaj coś pływa, retorta, znaczy mielerz, nie retorta, no już jak zwał, tak zwał, coś robi. Dobra. W Dragsborgu, na Dragsborgu bardziej węgiel się wydobywa, to mnie cieszy bardzo. W Monshalle, czy jak to tam idzie, E, całkiem dużo zboża, to jestem zadowolony z tego, co tu się dzieje. No i dobrze, tu jeszcze chciałem wreszcie zrobić chyba, że gazeta.
Do I catch you in especially good humor?
Archiwum nie wiem, czekam, jak będę miał nową gazetę, to może coś mi się wtedy uda tu zrobić. A teraz jeszcze tak, ropa powinna przypłynąć, ale jeszcze widzę, że nie przypłynęła. To zerknę sobie na nowy świat, co tam się dzieje.
I could simply go to press.
A właśnie, proszę.
Fruit doesn't uh, indeed taste half as bad as they say.
W jakich poważnych tarapatach ja tu wam zaraz zrobię. Proszę bardzo.
I suppose it can be reworded like this.
Co tu jeszcze ciekawego można dać?
You lost an influence point.
A mogę dać tak jeszcze więcej wpływu? Ej, to, to jest dobre.
Call it a white lie.
Dokładnie. No i proszę, już są pieniądze.
Of course, you know what's best.
Dobra, tu jeszcze chciałem powiedzieć, bo muszę tych obreros w końcu ogarnąć, żeby się rozwinęli.
A heart that is rotten, breath that smells.
No ale im to muszę, tym to się muszę zająć, jak będę miał trochę czasu więcej, bo na razie to nie.
Hoping to butter my tea cakes.
Jest tyle roboty, że to aż mi się nie chce. Dobra, płynie już wędzony leszcz, więc tamten już...
Firing the engine.
Dobrze, wędzony leszczu, czy ty możesz się na chwilę zatrzymać? Żebyś popłynął cały? Jasne, że możesz.
Yes.
To ty tu poczekaj.
Tanker ready.
dwieście pięćdziesiąt osiem, tutaj tego robią, dobra. Tu jest wszystko, czyli teraz musiałbym jeszcze się stąd pobawić, żeby ropa płynęła stąd już na dwa. Okej. Myślę, że mógłbym to zrobić nawet teraz, no bo chociaż do tego nie było potrzebne. Nieprawdaż? Dobra. Czy uda mi się te pięć pól roponośnych złapać w jedno? Pytanie, czy one się złapią, czy nie. Zaraz zobaczymy. Nie, nie mogą się złapać, czyli muszę się zająć tymi czterema na razie, a potem to się zobaczy. Okej.
Game saved.
Znaczy przynajmniej tak mi by się wydawało, bo tu... Dobra, najwyżej potem przestawimy.
The festival has ended.
Bardziej mnie boli to, że możliwe, że mi nie starczy...
Your city has grown ugly.
Oczywiście, że mi nie starczy ropy, będę musiał sobie, znaczy będę musiał sobie przywieźć.
Ship under attack.
No ale dobra. Teoretycznie jest i teraz mi jeszcze brakuje na most. Gdzie co atakują? O Chryste, co tu się wydarzyło?
Ready for assignment.
Mm. Płynty tam. Dobra, tego nie przewidziałem. Zwykle tego było trochę mniej.
War is bad for We have allies Rely on us.
Piękna potwora dwa. Czy ja tu coś mam? Fregatę rozbitek. Płynty tam. No najwyżej stracę po prostu parowiec. No trudno się mówi. Kompletnie o tym zapomniałem, że tu takie już mogą pływać, ale to aż... A, bo on jest jeszcze parowcowy, o tu jeszcze drugi, czyli właśnie chyba w tym momencie tracę parowiec.
Ship under attack.
A nie, chociaż to powinien, powinienem zdążyć. Dobra, nie będzie tak źle. O, tu jeszcze drugi, to... A, to jednak nie. Albo jednak tak.
We'll do our best.
Pytanie, czy moje biedne dwa stanowiska artylerii sobie dadzą radę. Najwyżej dobuduję jeszcze jeden, ale co tu się w ogóle wydarzyło?
May you trace the paths of the sages?
Nie chcę wejść stąd, idź.
Sadness.
Stations!
Dobra.
Keep her constant.
No nie powiem, to mnie trochę zaszokowało. Znaczy w sumie głupi szok, nie? Ale no faktycznie to ma sens. Czy ja tu mogę sobie wybudować jakieś teraz te jeszcze działa, czy coś? Wieża artyleryjska. Jeszcze jedną w razie W.
Ready the ropes.
Tutaj przy tym, przy polu naftowym też powinienem coś wybudować niby. No tutaj to nawet dwie powinienem wybudować, ale to muszę sobie sprowadzić ze świata. Dobrze, to ty tu się naprawiaj na spokojnie. Muszę tu odziałować tą przestrzeń, bo dobrze, że oni całkiem tam nie mają daleko do, do przepływania, ale generalnie muszę puścić tu kiedyś jakiś statek, sprawdzić co tu jest, bo tutaj to naprawdę dwa okręty liniowe piratów mi przypłynęły, jeszcze fregata, no to tak trochę dużo.
She may look sweet, but she'll hit below the belt if she has to.
Zaraz Beryl jeszcze dostanie i tyle będzie w temacie.
Structure holding, Admiral.
We'll do our best.
Dobra, czy ty się naprawisz tutaj, czy nie? Bo miło by było generalnie. Jednak ropa by się przydała, ale no cóż. Czy tu mam jakieś działa w ogóle? Ja się tym, ja się tym zajmę kiedyś tam. Przed następnym myślę. Dobra, w sumie już dwadzieścia minut się zbliża, więc możemy odpalić tą kampanię dalej, po prostu co się tam dzieje. Nasz skorupiak jest już prawie z ropą, więc tamtego by się przydało teraz puścić, no ale nie mam jak po prostu, no bo wiadomo to, co się wydarzyło. E, właśnie nad tym bankiem będę myślał, to chociaż te żarówki postawię. Czy mamy wystarczająco węgla, żeby się bawić w ten przemysł? No tak nie do końca. O, to w ogóle ile stali teraz się zrobiło. Znów muszę pływać z tymi. Czy, przepraszam bardzo, czy ktoś mi pływa?
Game saved.
Dobra. E, jeszcze chciałem zobaczyć, komar to był, tak? Czemu ty masz ubrania? Ty miałeś... Co? Co tu się w ogóle wydarzyło? Ja muszę te surowce sobie poroz-, porozkładać po swojemu. No dobrze, więc wezwanie do sądu sobie weźmy. A, czy ja muszę to...
I.
Dobra, nieważne. A nie, dobra, bo ty jesteś kliperem. Gdzie jest... Się...
You can rely on us.
Gdzie jest mój jakiś statek, kurczę, który coś tu może zrobić? Czy ja nie wziąłem sobie jakiejś fregaty do budowy swego czasu? Po prostu, żeby mieć?
Ready the ropes?
Futer to nie dam, no żelaza też nie, ale... Chciałbym tu też pirs wybudować. Hmm. No ale dobra, tam jest problem, bo nic nie ma. Tutaj... A, to... A, policja już się wzięła do działania. Tu są nagle zamieszki się zrobiły w dzielnicy portowej. No ładnie to tak. Ja im tu kurczę składy buduję, żeby coś się działo. Oni tak.
New consignment.
Co, na Grittelwald się też kiełbasa już skończyła? O co chodzi? Może święto piwa, przeczytam święto psa. O, faktycznie.
No dobrze, to wy-, wygląda na to, że ja się po prostu tym zajmę kiedy indziej, tym odbiorem wezwania i tak dalej. A tymczasem cóż, trzymajcie się, do zobaczenia, no i na razie.